Jeden dom, trzy osoby. To jest Balbina House.
Zaraz, kurde. Gdzie podziała się kiełbasa? Na chłopski rozum przejść jeszcze na słowa honoru bym dał. Przecież jeszcze wczoraj w domu była przecież ta kiełbasa. Dobra, poproszę mojego syna, żeby poszedł do sklepu. Paweł, chodź tu! Czego? Słuchaj, kiełbasy nie ma w lodówce. Skocz do sklepu po kiełbasę. No dobra, pojadę. Gdzie było stanowisko z kiełbasą? A, tu jest. Serio? Nie ma kiełbasy? Co to ma znaczyć? Co to za spożywcza, żeby... W tym sklepie też nie ma kiełbasy? Jasny gwint polonezowski! Co się dzieje z tymi dostawami, no? Obszedłem całe sklepy i tam nie ma nawet jednej paczki kiełbachy. Chłopie, czerwony alarm. Nie ma żadnej kiełbasy w jakimkolwiek sklepie. Jak to nie ma kiełbasy? Zabrakło jej? No pięknie, no to ze śniadania nici. Rodzina złowieści. Dzisiaj nie będziemy jedli śniadania. Słucham? Nie będzie śniadania? Kiełbasy brakło. Że co? I dlaczego nie będzie śniadania? Przecież to jest najważniejszy posiłek każdego dnia. Mam pewien plan. Poczekajcie tu. Zaraz, Paweł, gdzie ty lecisz? Co mój syn kombinuje? Co on sobie myśli? Uwaga! Fuckty z ostatniej chwili. Na autostradzie A cztery są póki co gigantyczne korki z powodu poważnego wypadku, w którym dopuściła się osobówka z cysterną z paliwem. Utrudnienia potrwają przez najbliższe trzy godziny, więc będą przejazd tylko jednym pasem. Serio? W tym momencie teraz musicie mi dawać utrudnienia? Przecież ja nie zdążę na swój obowiązkowy odpoczynek, no. Dobra, przynajmniej już jestem blisko swojego postoju. Tam robię swoją pauzę i następnego dnia ruszam dalej do zakładu mięsnego w Krakowie. No to w drogę, jedziemy teraz prosto do zakładu mięsnego! Dobra, dotarłem już do zakładu mięsnego. To teraz trzeba się naszykować. Kurde, czapę zdejmę.
Dobra. Gotowy jest. Czas na napad na zakład mięsny. Hehehe. To jest napad! Oddawaj całą kiełbasę! Dobra, spokojnie, wyluzuj, człowieku! Dawaj, ładuję wszystko do naczepy! Nie rób słupstw, tylko jedź! Słuchaj, tam w magazynku jest cała kiełbasa. Bierz ile chcesz! Dawaj, ładuj na pakę! Dobra, jedź już stąd, jedź już stąd, bo nie chcę cię tu widzieć. Co za kretyn! Ukradł mi całą kiełbasę! Łączne straty wyceniam na sto pięćdziesiąt koła. O nie. Jeśli ten kretyn myśli, że ucieknie mi tu, to się grubo myli. Ja już o tym wszystkim informuję policję. A teraz wynoś się! I nie wzywaj policji, bo jeszcze pożałujesz i cię zabiję! Dobra. Ruszamy stąd, zanim policja się jeszcze zjawi. Uwaga, wiadomości z ostatniej chwili. W Krakowie był mężczyzna, który dopuścił się kradzieży i napadu na, na zakład mięsny w Krakowie. Ukradł kiełbasę na łączną kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Policja nie zna jego wizerunku, ponieważ mężczyzna był zamaskowany. Więc policja apeluje, jeżeli ktoś widział takiego mężczyznę w wieku około dwudziestu lat, wzrostu stu osiemdziesięciu pięciu centymetrów, sylwe-, krępej budowy ciała, ha, to proszę natychmiast kontakt, skontaktować się z policją w Krakowie. O, w mordę. Jestem w radiu. To nie wróży nic dobrego. Wróciłem! Synek, dlaczego stoi za naszym oknem ciężarówka z naczepą? A, pojechałem do zakładu mięsnego i zakupiłem tam sporą ilość kiełbasy. Co ty, specjalnie tam pojechałeś do zakładu mięsnego i tam ci wydali całą kiełbasę? Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Andrzej Dupa. Witam Was w kolejnym wydaniu wiadomości. Dzisiaj zaczynamy od poważnej sytuacji. W Krakowie był napad na zakład mięsny w Krakowie. Tam młody mężczyzna, który był w kominiarce i w czapce z daszczkiem, dopuścił się za-, zajumania od tego zakładu mięsnego kiełbasy na łączną kwotę stu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Policja publikuje jego zdjęcie, które wykonano z kamery przemysłowej. Przed Wami ten człowiek. Jeżeli go widzieliście, natychmiast skontaktujcie się z policją. Oto i on. Tego dnia mężczyzna był ubrany w wiek, był ubrany w granatową bluzę, granatowe dresy i w beżowe buty. Jest w wieku około dwudziestu lat, wzrost około sto osiemdziesiąt pięć centymetrów, krępej budowy ciała.